Ksiądz Jan Twardowski, Sprawiedliwość. Gdyby wszyscy mieli po 4 jabłka, gdyby wszyscy byli silni jak konie, gdyby wszyscy byli jednakowo bezbronni w miłości, gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny. Dziękuję Ci, że sprawiedliwość Twoja jest nierównością. To, co mam i to, czego nie mam. Nawet to, czego nie mam komu dać, zawsze jest komuś potrzebne. Jest noc, żeby był dzień. Ciemno, żeby świeciła gwiazda. Jest ostatnie spotkanie i rozłąka pierwsza. Modlimy się, bo inni się nie modlą. Wierzymy, bo inni nie wierzą. Umieramy za tych, co nie chcą umierać. Kochamy, bo innym serce wychudło. List przybliża, bo inny oddala. Nierówni potrzebują siebie. Im najłatwiej zrozumieć, że każdy jest dla wszystkich i odczytywać całość.
Jerzy Jurandot, High Life. Żyli raz pan i pani zbyt dobrze wychowani. Kultura ich niezwykła służyła za przykład. Wytworny mieli pałac, w garażu Lancia stała, a po posadzkach myślących snuł się rój służących. Ponadto przez dzień cały w pałacu królowały high life, bon ton, savoir vivre, pardon. W pożyciu nawet bliskim o formy dbali wszystkie. Tak byli wychowani ów pan i pani. Gdy siła czasem znana targała sercem pana, mógł wkroczyć najlegalniej w głąb pani sypialni. Miał taktu jednak tyle, że wpierw posyłał bilet. High life, bon ton, savoir vivre, pardon. Raz, nie zważając na nic, wszedł do sypialni pani i ujrzał w świetle ranka przy pani kochanka. Nie znosił metod kminu, brutalnych rękoczynów i nie próbował wcale wieść rozmów z rywalem. Spojrzeli i po chwili w milczeniu się skłonili. High life, bon ton, savoir vivre, pardon. Zaś w lasku na Bielanach pan stanął na wprost pana, cylinder, monokl w oku i dystans 100 kroków.
W obronie czci kobiety podnieśli pistolety, zagrzmiało, wystrzeliło. I w niebie dziur przybyło. Na ziemi zaś pan z panem szli oblać to szampanem. High life, bon ton, savoir vivre, pardon. W domu zaś pan do pani rzekł: po cóż serce ranić? Nie będę cię wstrzymywał, bądź wolna i szczęśliwa. Tak, rzekła, och, mój miły, sny nasze się przyśniły. On stanął na mej drodze, skończone, odchodzę. Sam pomógł, futro włożył, uprzejmie drzwi otworzył. High life, bon ton, savoir vivre, pardon. A gdy już w progu stała, krew nagle w nim zawrzała. Jak skoczy, jak nie wrzaśnie, jak kopnie ją! No właśnie. Skoczyła i zawyła, i w mordę go strzeliła. A potem wpół zemdlona upadła mu w ramiona i rzekła: ach, mój miły. I znowu powróciły high life, bon ton, savoir vivre, pardon. Dziękuję.